Czarownica?
Tak, szukała szczura jakiegoś czy susła, to się z niej śmialiśmy. Szczura w polu szukać, to jak igły w stogu siana. Wystarczy, żeby je gdzieś czmychnął między liście, już go nie zobaczy. Ale to się strasznie zdenerwowała. Pomruczała coś pod nosem i poszła. Później to burza była. Aż niektóre łodygi połamało.
O,
Ale popadało jeden dzień i spokój. Później to już nic.
bardzo ciekawe. Czy mógłbym wziąć trochę ziemi z twojego pola? Być może uda mi się ustalić, w czym tkwi problem.
A proszę, proszę.
Hmm. Wygląda na to, że czarownica nie tylko tędy przeszła, ale ma z tym wiele wspólnego. Może jednak uda się coś z tym zrobić. Muszę tylko teleportować się w kilka miejsc i zebrać składniki. Ależ mamy pracowity dzień. A ciekawe, jak praca nad mapą idzie Szopowi.
Udało się czegoś dowiedzieć?
Wygląda na to, że ktoś zaczarował wszystkie okoliczne pola.
Jak to?
Czy nie miałeś tu ostatnio jakichś problemów z czarownicą?
Czarownica? Nie, od bardzo wielu lat żadnej tutaj nie było.
Obawiam się, że mogło się to zmienić. Ale spokojnie. Mam już pomysł, jak mogę przywrócić pola do poprzedniego stanu.
Wspaniale, a mogę jakoś pomóc?
Hmm, masz może jakiś kociołek, albo, albo jeszcze lepiej glinianą misę.
Coś powinno się znaleźć.
To przygotuj ją proszę, a my wybierzemy się po kolejne składniki. O, to powinno pomóc. Gdzieś tu miałem jeszcze jakiś pojemnik. Tyle powinno wystarczyć. O, czego jeszcze potrzebujemy? Hmm. O, już chyba wiem. O właśnie. I niezastąpiona w takich sytuacjach woda z Wisły. O.
Udało się. Jak to wszystko połączymy, mikstura powinna być gotowa. Hmm. I przydałoby się jeszcze coś z twoich zbiorów. Czy masz może którąś ze swoich pięknych dyń?
Pewnie jakaś się jeszcze ostała.
Hmm.
Poczekaj, zaraz ją przyniosę.
Dyniowa Królowa to najlepsza hodowczyni warzyw, jaką kiedykolwiek poznałem. Mam nadzieję, że uda się przywrócić jej ogród do poprzedniego stanu.
Mam dynię.
Doskonale. Hmm. Ależ ona smakowicie pachnie. Zeskrobiemy nieco skórki. O, i już powinno być gotowe. Wspaniale. Sprawdźmy.
Bartodzieju, udało się! Dziękuję ci, mój ogród jest uratowany. Zresztą nie tylko mój. Roześlę tę miksturę do wszystkich królestw, z których dostałam prośbę o pomoc. No i nareszcie wszystko wróci do normy.
I bardzo mnie to cieszy, bo brak warzyw to okropny scenariusz.
No tak, z czego robiłbyś swoje słynne zupki? <laughs> A właśnie, co powiesz na to, żeby następna była dyniowa?
Oj, dyniowa to jedna z moich ulubionych.
Świetnie się składa, weź ją, proszę. Prosto z mojego ogrodu, jak widziałeś. Na pewno będzie ci smakować.
Będzie przepyszna.
No i odwiedź mnie koniecznie znów.
Z największą przyjemnością. Do zobaczenia! Szopie udało się zażegnać warzywowy kryzys.
Jaki kryzys? Szop nic nie wie.
No tak, byłeś bardzo zajęty pracą. Ja ci zaraz wszystko opowiem. A jak tam prace nad mapą?
Szop właśnie skończył.
O!
A czarodzieja czeka teraz chyba długa podróż.